Witam serdecznie. Jestem często pytany, jak podłączyć czujnik pomiaru długości narzędzia na przykład, czy trzy D Tasta, jak sprawdzić, jakie to jest wejście i czy ono poprawnie działa. I w tym krótkim wideo pokażę to. Idziemy do naszego oprogramowania. Na dole naciskam na S M C pięć D status. U mnie to jest niebieski symbol, bo posiadam połączenie sieciowe. Ci użytkownicy, co mają połączenie U S B, mają tutaj zielony symbol U S B. Naciskam na to i pojawia się okienko S M C pięć D status. W tym okienku widać wszystkie wyjścia i wejścia i ich aktualny status. I teraz naciskam na przykład na pomiar długości narzędzia, bo chcę to sprawdzić i patrzę, co się dzieje. Tu naciskam i patrzę, co się dzieje na S M C pięć D status i widzę, że wejście sześć się zmienia, czyli jak nacisnę, gaśnie, jak puszczę, to się pali. To znaczy, pomiar długości narzędzia jest podłączony do szóstki i to jest otwieracz. To znaczy, że jak jest nienaciśnięty, to się pali, jak go nacisnę, to gaśnie. I teraz idziemy to sprawdzić w parametrach maszyny. Naciskam u góry na maszynę lub po prostu F osiem. Wybieram piny po lewej stronie i po prawej stronie mam pomiar długości narzędzia. I widzę wejście sześć. To się już zgadza. Ale trzeba też sprawdzić, czy jest wejście zinwertowane. Czyli przesuwam okienko tu na prawo, bo akurat mam mały ekran i jest inwertuj. To jest też poprawnie, bo jak to jest otwieracz, to trzeba wejście zinwertować. Jak to by był nieotwieracz, czyli jak jest nienaciśnięty, to się nie pali. Jak się go naciśnie, to się zapali, to wtedy nie inwertuje się, ale w tym wypadku, ponieważ to jest otwieracz, to trzeba go zinwertować. I tak samo robimy z miernikiem trzy D czy z łącznikami referencyjnymi. W gruncie rzeczy to wszystko jest to samo. Do usłyszenia, cześć!